Prawo wtórne, prawo takie jak rozporządzenia czy dyrektywy, nie może omijać, nie może nadpisywać niejako prawa pierwotnego. Czyli to tak jak w porządku prawa krajowego, konstytucja stoi wyżej niż ustawa, ustawa stoi wyżej niż rozporządzenie. Konstytucja stoi wyżej niż ustawa, ustawa stoi wyżej niż rozporządzenie. Konstytucja stoi wyżej niż ustawa, ustawa stoi wyżej niż rozporządzenie. Konstytucja stoi wyżej niż ustawa, ustawa stoi wyżej niż rozporządzenie. Konstytucja stoi wyżej niż ustawa. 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 Konstytucja stoi wyżej niż ustawa.